Siemano, z tej strony Piorun i ty, dzisiaj ze mną Igor. Przywitaj się.
Siemano!
No. E, gramy dzisiaj w Brawla, tak, tak, wiem, no mówiłem, że nie będzie Brawl Stars.
I minimum piętnaście łapek w górę pod tym filmem.
dziesięć minimum. I będzie nowy odcinek. Bo wy nigdy nie zostawiliście. No, pod pierwszym odcinkiem zostawiliście piętnaście, no. Ale to mało. Ja mam...
Jak zostawicie dziesięć łapek w górę, to będzie odcinek z Minecrafta, poszukiwanie diaksów.
Tak. Jak będę miał miejsce, bo w ogóle kolejny raz nagrywam na nowym telefonie, tylko z tego będę. Z tego telefonu tak nagrywam. Bo z tego starego to miałem dwa
Słabo
Właśnie. Tam. Tam. Tam gdzieś jest. Nie, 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 nie. Wygrana runda. Ciężko było, ale wygrana. No, mega dobrze.
Dobra, wbiłem właśnie piętnastą rangę na Gale'u. Bardzo się z tego cieszę.
A ja mam dziewiątą na Dynamite'u. Zapomnijcie Dynamite'u, ale go zmienię.
tysiąc czterysta no, fioletówek.
O, ja mam trzysta dwadzieścia pięć.
Mam czterysta dwadzieścia pięć.
Dostałem za darmo tam, za mało. Yy, Okej, ten odcinek będzie trwał dziesięć minut, nie dłużej.
Nie mamy za dużo pamięci i siły, żeby nagrywać.
Właśnie, a ja jestem leniwy. Mega. Pomóżcie. Sorry. Od razu mówię, jestem leniwy.
Uważajcie.
Jeszcze Jeszcze jak zakończysz to... Ej, dawaj ten telefon. Zobaczysz to na odcinku. Nic nie będzie. Musimy się zregenerować.
O, elo, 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 elo.
Dobra, mamy pamkę, nie żyjemy. Dawaj. Ja mam lagi. Widzowie
Ja też mam lagi. Przepraszamy za to, że mamy dwa dni na
No, przepraszamy, bardzo przepraszamy, sorki. Okej. czterdzieści, spoko. Yy, ja chcę na odcinku otworzyć jeszcze skrzynię, więc staram się tu...
Ja też zaraz będę miał skrzynkę.
Ja będę miał za dwieście.
Ja za sześćdziesiąt.
Yy, widzicie mój, tu mam już takie postaci, dwie tutaj, to, bla bla bla. Yy, ja sobie zagram Max.
Wiesz, że ja też sobie ja też nagrywa na telefonie i nie muszę nic pobierać, bo mam na telefonie.
Three, two, one, blast off!
O.
Yy, dobra. Yy, lecimy dalej. Jeszcze pięć minut odcinek będzie trwał.
Kończymy tę gierkę i tak
Nie no, za pięć minut, no.
takie dwie.
Trzy.
To nie zagramy.
Tak, właśnie.
Tak.
No daj. Nie żyję, no. Co za typ, no. Nie żyj, nie żyj, po prostu nie żyj. Mm. No miał trzydzieści H P. On miał trzydzieści H P, najgorzej. Nie umiem grać tą postacią.
Nie to zmienić postać.
So awesome. I could do this if I wanted to.
Idzie.
Let's go get him.
O.
Let's go get it.
Nauczyłeś się muszelki.
Haha.
Muszelki. Ty lecisz tam, ja tu.
I could do this if I wanted to.
Dobra.
Dobra, nie mogę sobie aha.
Ja nie umiem grać. Ten, L, Amum.
Ew!
Amum, amum, amum. Aha. Amum, amum, amum.
Elomina, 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 pozdrawiamy Nikodema Zyromskiego.
Nie podawaj nazwiska, bo to nielegalne chyba.
So awesome.
Chodź, bo tam jest typ. Widzisz na nim.
Leave me alone!
Powiedział nie. Niebieski ma. Niebieski. No to masz. Tak.
Czekaj.
Nieważne. Nie będę tego.
Don't touch the scarf!
Idziesz. Żyjesz tam?
Tak, tylko że tam.
No nie, no ten Nani, którego wcześniej zabiliśmy. Czemu? szesnaście tylko?
YOLO! Woo!
No. Jakie mam zadanie? Szybko, szybko. Dobra, ja mam żadnego zadania szczerze.
Jest ostatnia gra, którą gram z kolegą na tym odcinku. Na pewno będzie jeszcze jeden odcinek ze mną, ale to będzie nie wiadomo kiedy. Może być to za dwa tygodnie, może być to za tydzień.
This is so lame.
A jutro u ciebie się spotykamy?
Znaczy nie, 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 jutro nie będę
Aha, to pojutrze, tak?
Nie, to będzie w niedzielę.
No, no to niedziela. Aha. Robimy kolekcję. Ja idę na Daryla.
A, to
Chodź, ci pomogę, bo Daryl jest zbyt mocny.
Idę.
Wow, hardcore.
Zabiłem. Kurde, stałem, miałem
No. Za minutę trzeba kończyć odcinek.
E, musimy się trochę skończyć.
No.
Ja to
Get away from me!
O, bo
Way!
Nagrywam z
I boksem.
dokładnie i boksem. Tak.
No, więc ja się z wami żegnam. No, łapka w górę, subik.
Kontrola rodzicielska.